Cześć, witam ponownie. Moi drodzy, przystępuję już do zamykania pokrywy przedniej. Tu mamy już ósemkę, z tym, że są kilka rzeczy do zrobienia. Przede wszystkim uzbroić ją znowu trzeba. Wszystko mamy. Mamy. Tylko gdzie tu mamy? Bo tu była pokrywa pełna. Musimy założyć pokrywkę. I ja pokrywkę gdzieś miałem. Ha, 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 ha. Gdzieś ją przesiałem. Było i nie ma. A co było i nie jest, nie pisze się w rejestr, tak? Więc idę szukać. Leży i się śmieje. Na razie jej nie będę całkiem zamykał. Przykręcę sobie tylko śruby. Niestety, ale w hurtowni nie mieli takiej oto pokryweczki, więc Rafał mi tego nie pomalował. Ale wkręcamy śruby, bo i tak będę musiał ją później odkręcić. Ale kwestia jest taka, że jak będę nabijał wałek WOM pierwszego stopnia, to żeby mi łożysko nie wychodziło, to założymy sobie pokrywkę. Oczywiście obudowę należy uzbroić. Obudowę jeszcze muszę troszeczkę wyczyścić, bo zobaczcie, tu jest ten kurz taki. Łożysko to jest 6305. Wbite, zabezpieczone. Zegier 62W i po wbiciu wałka WOM z przodu pokrywkę należy odkręcić i ją ponownie zabezpieczyć zegierem, zabezpieczyć wałek zegierem 25Z, uszczelka i podkładka. W tym miejscu przychodzi uszczelnia 48 72 12. Założyliśmy uszczelniacz Ursusa, bo taki otrzymałem. Powiem Wam szczerze, że przez te ich wypustki ciężko go nabijać, ale jest ogarnięty, jest szczelny. Myślę, że będzie wszystko jak w najlepszym porządku. Dużo się słyszy ogólnie, że te pokrywy nie pasują i powiem Wam szczerze, Nie wiem, czy już mam się martwić na zapas, czy dopiero martwić się później, ale będziemy się martwili, jak będziemy to składać. A dlaczego? Bo często się słyszy, że one są krzywo rozwiercone, krzywo wyprofilowane, więc będziemy to mieli na uwadze. Tu jeszcze sobie to umyję. O. Niech ten syf sobie spłynie. Co to jest za środek? Najlepszy środek do takich rzeczy to jest odtłuszczacz do tarcz hamulcowych, moi drodzy. Najlepszy produkt. Wszystko odleci, obleci. Za chwilę samo wyschnie. Nie trzeba się rapocić. Oczywiście gdzieś mam jeszcze papierek, więc mogę to jeszcze przetrzeć. Trochę ten... O. I teraz silikon. Moi drodzy, pamiętajcie, nie żaden kuźwa czerwony octowy, tylko masy uszczelniające. I tutaj będzie lokowanie produktu, ponieważ wielu z Was używa Wiktora Reńca, z tego co mi wiadomo chyba, jeżeli dobrze pamiętam. Też taki był chyba uszczelniacz. Używacie też innych mas. Ja używam takiej Mega Greya. Jest to amerykański wynalazek. Z tego co mi to jest made in USA. Z tego co mi wiadomo. Tak. Versachemu. Dirko też jest dobre, ale ja głównie używam tego. I pamiętajcie, nie smarujemy toną silikonu, tylko delikatnie, po troszeczku. Zaraz Wam pokażę, jak to mniej więcej powinno wyglądać. Wstępnie posmarowaliśmy obudowę tak cienko silikonem, jak tylko się dało. Zobaczcie, nawet tutaj widać. O, można naciskać i nic się nie dzieje. Teraz posmaruję sobie jeszcze raz z tej strony i wkładamy obudowę na swoje miejsce.
Zobaczcie, to co mówiłem i jeszcze raz powtarzam. Cieniutko, cieniutko, aż tutaj silikon, o, praktycznie, że nie pokrywa, ale wystarczy, naprawdę jego wystarczy, żeby to ładnie uszczelniło. Zobaczcie, uszczelka wystaje, silikon nigdzie nie wypływa. Podejrzewam, że i tak wypłynie przy składaniu, bo to nie jest maszyna, tylko ludzka ręka, że minimalnie grubiej, cieniej, ale myślę, że będzie ok. Lecimy, wkładamy. Teraz tak, moi drodzy. Obudowę mamy wstępnie ósemkę przykręconą, ale tutaj na razie nie będziemy jeszcze nic robić, ponieważ nie chcę dokręcać na maksa. Jest to w tej chwili dokręcone, powiedzmy, do jakiegoś tam oporu, ale nie najmocniej, ponieważ, tak jak powiedziałem, za chwilę będę odkręcał pokrywkę, a żeby odkręcić pokrywkę i zabezpieczyć, to muszę wbić wałek. A żeby wbić ten wałek, o, już wam pokazuję, trzeba stuknąć, puknąć. A żeby stuknąć, puknąć, o, teraz się nie chce mi koło przesuwać, ale zaraz tym się zajmiemy. Dobra, koło cofnięte. Doszło. Doszło. Wałek WOM. Teraz koło przesunąć. Przesunięte. I powiem wam tak, jest ciasno, bo tam trzyma uszczelniacz, ten mały, później drugi. Na razie nie mogę obrócić, więc idziemy teraz pokrywkę odkręcić. Oczywiście klejuś był potrzebny, ale już nie będzie. Nie wiem, czy wy tutaj coś zobaczycie. Będę się starał zrobić tak, żebyście widzieli. O. Zobaczymy, co nam tu wyszło.
Podejrzewam, że łożysko doszło do obudowy, dlatego miałem problem wyluzować te śrubki. No, tak jak myślałem. Dobra, trzeba tutaj zegarka zapodać, dokręcić. Jak po zegarku cofnąć łożysko w tamtą stronę delikatnie i powinno być dobrze. Łożysko już jest cofnięte, łożysko jest zabezpieczone, także wałek teraz nam się do tyłu, chociaż nie wiem co, nie powinien przesunąć. Smarujemy pokrywka, uszczelka, utwardzacz do gwintów. No i lecimy. Lecimy, moi drodzy, dalej. Pokrywka dokręcona. Tu już nie dawałem kleju do gwintu, bo uważam, że nie jest potrzebny. Ale zobaczcie, tu, nie wiem, czy zobaczycie, to wam przybliżę. Zobaczcie, minimalnie ile wypłynęło silikonu. Minimalnie. A co niektórzy walą tyle, że tutaj to był taki warkocz by był. Więc naprawdę delikatnie i powiem wam szczerze, nie wiem, kto to będzie kiedyś rozbierał. Być może, że to nie będzie rozbierane. Ale współczuję temu, co to będzie musiał tą obudowę oderwać, odkleić, to raz. I dwa, później to wszystko skrobać z tej masy uszczelniającej, bo ta masa jest naprawdę jutro już, po 24 godzinach, to będzie nie do rozerwania. Teraz przejdziemy na górę, wkładamy pierwsze wodziki. Dobra, wodzik mam zamontowany, ale żeby nie było, straty muszą być. Pierwszy wodzik pękł, był krzywy i mówię, naciągnę go trochę przy użyciu małego punktaczka.
No i zrobił się tylko jeden wielki huk i pękł. Dobrze, że mam na półce drugi. I zobaczcie, jak się ładnie wszystko przesuwa. Z tym, że teraz muszę tylko cofnąć koło, żeby założyć widełki. O! Widełki już są w środku. I teraz wam coś powiem. Widełki przednie i tylne są identyczne. Są takie same. Nie ma widełek przednich, nie ma widełek tylnych. Jedne jak i drugie są identyczne. Sorry za ręce, ręce się umyję. Ja w rękawiczkach nie lubię robić. Więc rączka, ale podobno brudne ręce świadczą o czysto zarobionych pieniążkach. Więc jak coś, to nie bójcie się rąk ubrudzić. I teraz tak, widełki tutaj zabezpieczamy, nabijamy i zabezpieczamy śrubką. Oczywiście tak samo podkładką. Z tym, że tej podkładki ogólnie nie dostaniecie. To jest podkładka, moi drodzy, żebyście wiedzieli od czego. Od zabezpieczenia pompy olejowej C385. I jak najbardziej można ją wykorzystać w zabezpieczeniu wałka WOM. I to Wam pokazuję, bo chciałem to sobie poprzymierzać, ale na razie muszę to wyjąć, bo najpierw muszę sobie włożyć tutaj przesuwki od biegów, wodziki, i to wtedy dopiero włożymy wtedy wodzik sobie od przekaźnika. Z tym, że to sobie to włożę, ale jeszcze tak będę musiał się pobawić, ponieważ muszę tą skrzynię tam jeszcze wydmuchać. To raz, a dwa, chciałbym tutaj jeszcze włożyć kulki i wałeczek, ale nie mam w tej chwili kulek. I będzie skrzynia praktycznie zamknięta. Teraz musimy sobie sprawdzić, czy wszystkie wodziki nam tutaj pracują. Oczywiście to nie będzie tak łatwo, bo o, nam się musi delikatnie też przekręcić tryb, żeby nam to ładnie zatrybiło. Ale jedynka jest nam niepotrzebna. Więc teraz tak. Dwójka, trójka, No, nie przesunie się, bo blokuje jedynka. Więc ustawmy na luz. Zobaczmy. Mamy trójkę, mamy dwójkę i wodzik jest luźny. Dobrze, więc jeden mamy z głowy. Teraz sprawdźmy sobie jedynkę. Tu mamy luz. I oczywiście, o, jest jedynka. I teraz gdzieś, o, jest wsteczny. Więc nawet nam to, moi drodzy, się układa i pracuje. Z tym, że nigdy nie włożymy, nawet jakbyśmy chcieli, o, wodzików, bo musimy je wpuszczać wszystkie razem. Więc na razie mamy sprawdzone jedynkę, dwójkę i tutaj wsteczny. Reduktor założymy sobie na samym końcu razem z kołem, bo te koło i tak nam wypadnie i tak. I jeszcze sprawdźmy sobie piąteczkę. Z tym, że o, piątka zapięta, czwórka zapięta. Więc ładnie nam to pracuje. Więc teraz Wam powoli spróbuję pokazać, ale tak naprawdę bardzo, bardzo powoli. Może mi się tak to uda zrobić, żeby Wam pokazać, jak włożyć wodziki. Więc musimy to robić w następujący sposób. Delikatnie sobie nałożyć jedynkę, dwójkę. Poczekajcie. Przesuniemy trójkę. O, która już siedzi niepotrzebnie. I musimy teraz to podnieść. O. O. I to jest właśnie ten problem z wkładaniem wodzików w 360. Teraz nam się uda. Bynajmniej powinno. Tylko trzeba to wszystko dopieścić. Proszę bardzo. I teraz tak. Tu mamy luz. Nie wiem, czy to widać. Widać, widać.
Ustawimy sobie, zmienimy przełożenie i powinno być ok. Teraz nie przesuniemy. Teraz mamy wsteczny. Teraz mamy jedynkę, która przechodzi aż za daleko i załącza nam też dwójkę po części. Więc tak mamy trójkę, tak mamy dwójkę. I teraz piątka nam się nie załączy, bo musi się wszystko zmienić, przekręcić. Wszystko nam się ułożyło, wręcz wyluzowało. Mamy wodziki na swoim miejscu. Wodzik od załączania WOM-u niezależnego już jest wsadzony. Oczywiście był problem kolejny. Mianowicie nie mogłem przesunąć wodzikiem. Gdy podniosę troszeczkę wodzik do góry, to było idealnie, ale jak go opuściłem na dół, już nie mogłem. I oczywiście przyczyna była w widełkach. Fakt faktem, te widełki nie są idealne. Jeszcze będę musiał nad nimi chwilę popracować. Ale myślę, że jak pójdzie w robotę i kilkanaście razy się przekręci, też będzie inaczej. Ze względu na to, że włączmy tu jakiś bieg, bo chcę zarzucić WOM.
Muszę dwoma rękoma. Ok, WOM jest zapięty. I teraz zobaczcie, jak zmienimy kąt nachylenia widełek, zaczyna to wszystko nam pracować. Jak podniosę za wysoko, to nie mogę, bo napiera mi na widełki. Jak opuszczę za nisko, też już mam problem, bo jest coś krzywo. Teraz jest idealnie, ale mamy zmieniony kąt. I problem, moi drodzy, polega na tym, że tam na dole, na widełkach, jest najpierw robiona płaszczyzna pionowo, a dopiero później otwór. I na tym otworze zostało ząbek po obróbce. Muszę wziąć pilnik i go oszlifować. I więcej nie będę tego robił, bo teraz się przesuwa. Chodzić to będzie, a jak widełki parę razy przejadą w kole, to zacznie to chodzić. Wiadomo, że początkowo opiłkowanie nie jest wskazane. Można by jakiś magnes jeszcze tutaj wrzucić. Porozmawiamy z Rafałem, może gdzieś do ściany by się przykleiło magnes, żeby opiłki w miarę łapało. Bo to jest nowa skrzynia, więc raz, że będzie dudnić, dwa, będzie hałasować. Ale na wstępie mamy już to złożone. Został nam reduktor. Jutro będziemy wkładać koło reduktora i zamykać pokrywę skrzyni, bo też się trzeba uzbroić.